Zapalmiarki, zapalmiacze, palmiarki i palmiarze, ludu palmowy, rodacy, przyjaciele, rodzino. Ponieważ w kraju naszym palmowym dzieje się jak się dzieje, ja, Marek Malec z bestpalm.pl postanowiłem założyć partię. Byli już tacy, co próbowali założyć partię przy piwie. Na przykład w Monachium. Jak to się skończyło? Wszyscy wiemy. Są teraz tacy, którzy próbują dogadywać się z innymi przy piwie w pubie w Toruniu. I też chyba dobrze to się nie skończy. Tworzenie partii. Dlatego zaczęliśmy od zbudowania tej oto sceny. Tutaj w Dzierżoniowie, w moim ogrodzie. Na tej scenie będzie przemawiał prezes, będzie przemawiał zarząd i cała partyjna wierchuszka. Będziemy obchodzić na tej scenie uroczysty początek wiosny. Na tej scenie będziemy obchodzić początek zimy z grobowymi naszymi minami. Niestety, początek zimy zawsze jest dla nas smutnym wydarzeniem, ale na tej scenie będziemy świętować, że my się po prostu nie poddajemy. Obiecuję, że z całą powagą obiecuję, że jeśli przekroczymy 5% próg wyborczy i dostaniemy się do parlamentu, to wszystkie subwencje, które nasza partia dostanie od państwa, rozdzielimy sprawiedliwie. W pierwszej kolejności dostanie prezes i jego żona. W drugiej kolejności zarząd. W trzeciej kolejności ci, którzy agitują swoimi ogrodami, którzy zapraszają prezesa na wizyty we własnych ogrodach. Ci, którzy się chwalą i pokazują. W czwartej kolejności dotacje dostaną aktywni uczestnicy Facebooka, TikToka i YouTube'a. Obiecuję z całą powagą sytuacji, że jeśli będziemy w parlamencie, będziemy z naszych palm jeść nie tylko kokosy i daktyle, ale z innych roślin będziemy jeść pomarańcze, cytryny i banany. Z okazji wielkich świąt palmowych, na przykład urodzin prezesa, na scenie występować będą Rolling Stones, jeśli dożyją, Luciano Pavarotti, modelki, Shakira i inne gwiazdy estrady. Ale mam do Was niesamowitą, wielką prośbę. Partia nasza palmowa nie ma jeszcze nazwy. Dlatego proszę ze szczerego serca o pisanie w komentarzu propozycji nazwy dla naszej partii. Ktoś, kto wymyśli najlepszą nazwę i ta nazwa otrzyma na więcej polubień, najwięcej komentarzy lub jeśli najbardziej spodoba się prezesowi, w nagrodę dostanie ten oto Trachycarpus fortunei. Jeśli zależy Wam na palmiarstwie w Polsce, dajcie łapę w górę, komentujcie i udostępniajcie ten post. Kocham Was i zawsze będę z Wami. Niech żyje palma! Niech żyje palma! Niech żyje palma!